dwudziestego czwartego maja po trzecim czytaniu na posiedzeniu Sejmu i uchwaleniu ustawy o zmianie ustawy o prawie autorskim przekazano ją prezydentowi i marszałkowi Senatu do zaopiniowania. ósmego czerwca rozpoczęło się pięćdziesiąte siódme trzydniowe posiedzenie Senatu R P, podczas którego przedstawi on swoje stanowisko między innymi w tej sprawie. Wprowadzone zmiany spotkały się z krytyką środowisk użytkowników praw autorskich, czyli telewizji kablowych oraz Polskiej Izby Komunikacji Elektronicznej. W styczniu dwa tysiące szóstego roku Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok stwierdzający niekonstytucyjność przepisów określających tryb zatwierdzania tabel wynagrodzeń. W uzasadnieniu stwierdzono, że użytkownicy powinni mieć uprawnienia do przedstawienia własnej propozycji tabel. Nowo proponowane brzmienie przepisu wskazuje, że tylko i wyłącznie organizacja zbiorowego zarządzania reprezentująca twórców i wykonawców, wnioskująca wcześniej o zatwierdzenie tabeli wynagrodzeń, ma uprawnienie, by złożyć do sądu wniosek o zatwierdzenie tabeli wynagrodzeń w całości lub w części. Inni uczestnicy postępowania, a więc użytkownicy, uprawnieni są jedynie do złożenia wniosku o odmowę zatwierdzenia przez sąd tabeli wynagrodzeń. Według użytkowników praw autorskich w ten sposób nie będzie przestrzegana zasada równości stron, w sprawie której wydał wyrok Trybunał Konstytucyjny. Kolejne rozwiązanie proponowane w nowelizacji dotyczy wprowadzenia w tabelach wynagrodzeń stawek minimalnych.
Muszę powiedzieć, że nie do końca podzielam opinię odnośnie tej tabelaryzacji, narzucaniu wysokości opłat, bo to może spowodować no, duże zmiany w odniesieniu do przeciętnego odbiorcy. Prawdopodobnie operatorzy będą narzucali większe stawki, a przeciętny klient będzie musiał więcej płacić. Tego się tutaj obawiam, bo nie da rady funkcjonować na tych zasadach i tak jak to miałoby być wpisane.
W pierwotnym projekcie rządowym istniała możliwość umownego zastosowania stawki niższej niż w tabeli w tak zwanym kontrakcie generalnym. Byłby on zawierany przez organizację zbiorowego zarządzania i organizację grupującą użytkowników. Pierwszej stronie dawałby on pewność objęcia kontraktem znacznej części rynku, drugiej zaś obniżenie kosztów poboru wynagrodzeń od użytkowników. Proponowane aktualnie przez rząd rozwiązanie nie jest przyjazne abonentom.
To może mieć także drugą ujemną stronę. Wszystko ma swoją cenę, wszystko ma plusy i minusy i obawiam się, że jeśli będzie podwyżka abonamentu dla odbiorców, a prawdopodobnie wtedy będzie to musiało nastąpić, to zmieni się liczba odbiorców, bo jednak ludzie nie wszyscy mają pieniądze, żeby płacić.
Takie mogą być skutki, bo niezadowolony użytkownik nie będzie zastanawiał się, co jest przyczyną podwyżek.
Sam już podjąłem pewną decyzję kilka miesięcy temu, że zrezygnowałem, wziąłem innego operatora, bo nie odpowiadały mi te ich regulacje, które wprowadzały ciągłe zmiany, ciągłe jakieś podwyżki stawek. Ja już byłem trochę zmęczony, kary, jeśli się nie zdążyło zapłacić, czy coś takiego, a to jak zapłaciłem z góry za kilka miesięcy, to nikt na to nawet nie powiedział słowa, nie powiedział dziękuję.
Stanowisko Senatu w sprawie ustawy o zmianie ustawy o prawie autorskim poznamy jeszcze w tym tygodniu. Wtedy też dowiemy się, czy ustawa w aktualnej wersji zostanie przyjęta.